Dobra, jedziemy.
Możemy być dumni, proszę Państwa, z wszystkich, którzy zabrali głos dzisiaj na tym wysłuchaniu publicznym. Poza jednym wyjątkiem, był to przedstawiciel organizacji pracodawców Lewiatan.
O tak, rzeczywiście.
Jeden jedyny, jeden jedyny był, wystąpił w charakterze adwokata tego, tego projektu. Nieludzkiego, niepolskiego, w istocie podżegającego do przestępstwa, a raczej licznych przestępstw, takich jak na przykład naruszanie prywatności, tajemnicy lekarskiej, tak, danych osobowych i tak dalej, i tak dalej, przymuszanie do znoszenia.
Tak, tak, wszystkie
Szereg przestępstw wyniknie z tego projektu, jeśli on przejdzie. Ale poza tym jednym durniem lub i łajdakiem, yy, poza nim jednym kilkadziesiąt osób, bo nie wszyscy nawiązali połączenie, ale myślę, że łącznie około siedemdziesięciorga naszych rodaków, reprezentanci organizacji i, i osoby niezorganizowane, a, a niezwykle merytorycznie występujące.
Tak, łajdakiem, tak jest.
Około siedemdziesięciu osób dało popis merytorycznego podejścia do kwestii. Warto to obejrzeć, warto zapis z tego, z tego wysłuchania publicznego obejrzeć, bo tam mamy właściwie komplet problematyki i prawnej, i medycznej, i socjologicznej. I jeżeli po tym wysłuchaniu publicznym, w którym mamy plus minus siedemdziesiąt do jednego, siedemdziesiąt do jednego merytorycznych wystąpień, które stanowczo odrzucają ten projekt, potępiają go i przywołują rozliczne, właściwie niezliczone argumenty, które ten projekt w puch roznoszą, w ogóle samą koncepcję apartheidu sanitarnego w outsourcingu na przedsiębiorców. Jeżeli po tym wszystkim oni to dalej będą forsować, no to, to naprawdę mamy chwilę prawdy w polskim życiu publicznym. Chwilę prawdy. I, i warto, warto tych zbrodniarzy, łajdaków, łobuzów, warto ich zapamiętać z imienia i z nazwiska. Tam była pusta sala, państwa oczywiście nikt tam nie zaprosił, chociaż nie byłby to żaden problem. Pusta sala, z jednej strony prezydium tej komisji, y, hańba, hańba, poseł Latos, y, przewodniczący, poseł Hoc, wiceprzewodniczący, jego nazwisko już jest na wieki związane z tym projekt, wszystko PiS, ale PiS w Zjednoczonej Koalicji
To wszystko PiS?
Tak, tak.
Covidowej, wiceminister Kraska, Który był obecny. To są wszystko ludzie, którym życzę, bo normalny człowiek to jednak miałby myśli nawet i samobójcze, usłyszawszy od rodaków, co sądzą naprawdę o tym projekcie. Więc życzę im wszystkim, żeby te myśli samobójcze oddalili od siebie i żeby zdrowi, żywi mogli być przez nas postawieni przed sądami. Jeżeli będą dalej podążali tą ścieżką antypolskiej, antyludzkiej, antycywilizacyjnej działalności, którą tutaj prowadzą. Ale to niestety miedziane czoła, kamienne twarze, zamaskowane jak w filmie gangsterskim, prawda? Szanowni Państwo, polećcie komu możecie, żeby się zapoznał z tym dzisiejszym wysłuchaniem, bo to jednak robi wrażenie. Nawet na mnie robi wrażenie. Żyję tą tematyką, staram się nadążać, a ogrom informacji, jakie nasi rodacy przytoczyli, ja ich tutaj wszystkich nie wymienię, ale, ale najserdeczniej gratuluję wszystkim, którzy skorzystali z tego, tych mikroskopijnych dawek. Dwie minuty, pięć minut na organizację, skorzystali z tego i naprawdę wprawili mnie w podziw, dumę, że, że jest tak wysoki poziom tego wysłuchania publicznego. Naprawdę, naprawdę bardzo wysoki poziom. No i, i bardzo Państwu dziękuję, żeście tutaj byli. Wasz głos był słyszalny tam na <laughs> trzecim piętrze.
Fajno.
Był naprawdę dobrze słyszalny i no niestety muszę was prosić, żebyście dalej byli w tej sprawie aktywni. Pani się modli.
Ale to nie ja, ogromna ilość, ogromna ilość Polaków się dzisiaj modliła.
Brawo. Świetnie. Świetnie. Świetnie, świetnie. Bardzo się cieszę z tego. Róbmy co, co kto może, róbmy w tej sprawie, bo to jest chwila dziejowa.
Tak.
Jeżeli to tu się szale przechylą na, na niekorzyść, tak? Normalności, wolności, bezpieczeństwa, prywatności, no to, to, to będzie to mroczny moment i obawiam się, że na resztę naszego życia w każdym razie, jeśli świat jeszcze potrwa, prawda, jeśli Pan Bóg będzie to tolerował, no to na resztę naszego życia noc zapadnie kompletna. Ciekawa rzecz, przypis, koincydencja, właśnie przed godziną Facebook skasował największy w Polsce profil partii politycznej, profil Konfederacji.
O.
Tak,
Hańba.
Facebook.
tak, tak.
O nie, to zbrodnia.
Profil Konfederacji na Facebooku został skasowany, został zniszczony, został anulowany.
Będziemy mogli wysłuchać.
Prosimy na Banbaja może, żeby tam e, filmy wrzucać, ale Facebook też jest potrzebny.
Tak. Szanowni Państwo, szanowni Państwo, no widzicie, jakimi środkami ta wojna z narodem polskim jest prowadzona. Tak?
Ale była też,
Z całym światem.
Ale z Polakami najbardziej.
była też konferencja na Czackiego i tam również są bardzo merytoryczni
Kłaniam się Państwu, biegnę na
Panie pośle, ostatnie
politycy.
konferencję.
Dziękujemy ogromnie.
Następne kroki.
Co się dalej stanie?
No, da, oni nam powiedzą,
Wszystkiego dobrego.
Czy, czy komisja będzie trwała dzisiaj?
kiedy będą. Będzie.